Witajcie na kanale mamamowipl. Dzisiaj przepis na rewelacyjne faworki. Idealnie kruche, delikatne, rozpływające się w ustach. Faworki i chrusty są banalnie proste do przygotowania. Wystarczy zrobić je raz, a już nigdy nie kupicie gotowych w sklepie. Zapraszam do oglądania. Rozpoczynam od wsypania trzystu gramów przesianej mąki do dużej miski. Dodaję pół łyżeczki soli, pół łyżeczki cukru, cztery żółtka, pięć dużych łyżek śmietany i jedną łyżkę spirytusu. Wszystko dokładnie mieszam mikserem. Można od razu zacząć zagniatać ciasto ręcznie, a mieszanie pominąć. Wymieszane ciasto przekładam na blat podsypany mąką i zagniatam tak długo, aż będzie jednolite. Jeżeli ciasto się klei, podsypuję mąką tak, aby łatwo odchodziło od blatu. Ciasto musimy dobrze napowietrzyć. W tym celu uderzam kilka razy wałkiem z każdej strony. Następnie zawijam ciasto i znowu uderzam. Robię tak kilka minut. Im lepiej zbite ciasto, tym chrusty będą delikatniejsze. Ciasto dzielę na dwie części. Rozwałkowuję bardzo cieniutko na około dwa milimetry. Kroję na równe paseczki, około dwucentymetrowe. Paseczki dzielę na mniejsze części. W każdej robię nożem nacięcie. Jedną część chrusta przekładam przez dziurkę i tak robię ze wszystkimi. Trzeba to robić delikatnie, ponieważ ciasto jest bardzo rozciągliwe. Gotowe faworki przykrywam ściereczką, żeby nie wyschły. Rozgrzewam tłuszcz, trzy kostki smalcu dobrej jakości lub pięćset mililitrów oleju. Jeżeli nie lubicie zapachu smalcu, smażcie na oleju. Smażę w porcjach na złoty kolor. Obracam drewnianym patyczkiem. Wykładam gotowe faworki na ręcznik papierowy i zostawiam do wystygnięcia. Kiedy wystygną, posypuję cukrem pudrem. Smacznego! Jeśli przepis Wam się podobał, proszę o łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu będę mogła tworzyć dla Was kolejne filmy.